Witam, z tej strony Bondzio, a w dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak usunąć szum mikrofonu Windows 11. Otóż to, musimy wejść tutaj, wpisać P, A, N, L, sterowania, sprzęt i dźwięk, dźwięk. Oczywiście wam pokazuję tu nagrywanie i tu mamy mikrofon. Wciskamy lewym przyciskiem myszy dwa razy. Ok, poziomy. Ja akurat mam tu podgłoszone na, no nie na maksa, bo tak sobie ustawiłem. Wy możecie też mikrofon sobie podgłosić, ale żeby usunąć szum z mikrofonu, to już inna bajka. Musicie sobie tu wpisać Realtek Audio Console. To jest na Windows 11 oczywiście i to ogólnie na Windowsie 11 jest mikrofon i musicie zaznaczyć tłumienie zakłóceń i oczywiście zaznaczyć też usuwanie akustycznego echa. Jak to zaznaczycie, to będzie wasz mikrofon chodził perfekcyjnie. Dobra, no i w sumie to by było chyba na tyle w tym poradniku. To sobie wyłączę. O, jak widzicie, nie mamy żadnych szumów ani nic, więc jest ok. Dobra, więc w takim razie, jeśli wam pomogłem, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. Cześć!